No tacy jesteśmy, tak? Że jakby potwierdzamy tylko to, w co wierzymy, a całą resztę ignorujemy, przez co nam się wydaje, że ci wszyscy inni oni, to oni są głupi, dlatego że wierzą w coś, co w ogóle nie powinno się wierzyć. Kolejny tydzień, kolejna recenzja, kolejny poradnik. Pamiętacie? Dwie zmienne. Po pierwsze, ten poradnik musi mieć w sobie sporą porcję wiedzy, on musi być mądry, a po drugie musi być świetnie napisany. I to jest Ruletka nawyków. Od razu zbliżonko. Ruletka nawyków to jest książka, na którą ja trafiam w momencie, kiedy prowadzę bardzo duży projekt badawczy i celem tego projektu było przetransponowanie... Nie, dobra. Celem tego projektu badawczego było dowiedzenie się, jak zmienić ludzkie zachowania. Tak naprawdę taka heurystyka zachowań. No znowu powiedziałam coś mądrego. Będzie prosto. Firmie, która zlecała te badania, zależało na tym, żeby klientów, którzy są przyzwyczajeni do robienia czegoś w określony sposób, zmienić ich nawyk. I ja wtedy czytam, dało się prosto, dało się prosto. Ja wtedy czytam absolutnie wszystko na temat nawyków, na temat nałogów, bo nałóg jest taką zaawansowaną formą nawyku, na temat tego, gdzie, w jakiej części naszego mózgu te w ogóle rzeczy się zapisują, dlaczego my się w ogóle uzależniamy, co potem z tym zrobić, jak zmienić nawyk, który jest drugą naszą naturą. Moja babcia zawsze mówiła, że przyzwyczajenia drugą naturą człowieka. No tak. Tak więc na pewno do tej książki ściągnął mnie tytuł, bo to był czas, kiedy po prostu drenowałam całą literaturę dostępną na rynku, w tym literaturę anglojęzyczną, na temat nawyków, nałogów i wszystkiego tego, jak człowiek w ogóle funkcjonuje, bo potrzebowałam tego do raportu badawczego. Teraz co się okazuje? Jakież było moje zaskoczenie, nie po raz pierwszy, nie po raz pierwszy, że ja chcę czytać o tych innych ludziach, o jakichś tych, o nich, a po raz kolejny czytam o sobie. I to jest taka książka, przy której jest trochę śmieszno, trochę straszno, dlatego że nawet jeśli ta refleksja nie chwyci cię już na pierwszym rozdziale, to ona musi cię dopaść po 50., po 150. stronie. No kiedyś musi cię dopaść refleksja, że my jako ludzie to jesteśmy takimi cymbałami, którzy lecą od jednego błędu poznawczego do drugiego błędu poznawczego. I tutaj oczywiście, że Kahneman, jeżeli chodzi o noblista, jeżeli chodzi o błędy poznawcze, to zaorał rynek i tutaj nie ma nic więcej do powiedzenia. Ale to jest książka, bo właśnie Kahneman to jest gruba cegła, którą się długo czyta. Tam jest wiele odniesień do jeszcze innych badań i innych badań i do replikacji tych badań. To jest naprawdę trudne do przeczytania. Momentami fajne, ale trudne do przeczytania. Natomiast tu to jest takie trochę podejście coś pomiędzy felietonem a lekkim pisaniem, a taką małą bułeczką, bo te rozdziały i podrozdziały są takimi małymi bułeczkami, w których na tapet autor tej książki bierze jedno zagadnienie, jakiś jeden błąd poznawczy i konfrontuje nas z tym, jakie my mamy wyobrażenie na własny temat, my ludzie, a jak jest naprawdę. I teraz pozwól, że coś ci zacytuję. Efekt potwierdzenia. Twoje wyobrażenie. Twoje, moje, nasze wyobrażenie.
Twoje opinie są owocem prowadzonej przez lata racjonalnej i obiektywnej analizy. Tak myślimy my ludzie na swój temat. Że nasze opinie to jest wynik głębokiej analizy. A prawda jest taka, że twoje opinie, no, twoje, moje, nasze opinie. Twoje opinie są owocem zwracania uwagi tylko na taką informację, która potwierdza to, w co wierzysz. Z jednoczesnym ignorowaniem wszystkiego, co zaprzecza z góry przyjętym poglądom. Więc jeżeli ty masz przekonanie i głęboką wiarę w sobie do leków homeopatycznych, to będziesz absolutnie ignorować skuteczność leków takiej medycyny akademickiej i będziesz tylko i wyłącznie wyszukiwać z otoczenia takich badań albo takich artykułów, czy takich tez, które potwierdzą to, w co wierzysz. I to samo dotyczy absolutnie wszystkich innych tematów, od wychowania dzieci, miłości, kupowania samochodów i tego, czy jesteśmy na diecie wegańskiej, wegetariańskiej, czy może nadal jemy mięso. No tacy jesteśmy, tak? Że jakby potwierdzamy tylko to, w co wierzymy, a całą resztę ignorujemy, przez co nam się wydaje, że ci wszyscy inni oni, to oni są głupi, dlatego że wierzą w coś, co w ogóle nie powinno się wierzyć. No kłopot polega na tym, że tamci oni wierzą też w coś swojego i ze swojej rzeczywistości dobierają do swojej głowy tylko i wyłącznie te argumenty i te tezy, które potwierdzą to, w co oni wierzą. To dlatego nie potrafimy się dogadać. I to dlatego powinniśmy się uczyć sztuki dialogu, sztuki takiej debaty, nie po to, żeby kogoś zaszlachtować we wzajemnej dyskusji i zarąbać go siekierą, bo on myśli inaczej niż my, tylko dlatego, żeby spróbować zrozumieć tego drugiego człowieka. Książka jest naszpikowana tego typu opowieściami. Książka zagląda do naszych najbardziej wstydliwych fragmentów naszego umysłu, naszego wyobrażenia na nasz temat. No, generalnie dotrzesz prędzej czy później do takiej refleksji, że każdy z nas, ty, ja, my wszyscy, inni ludzie, jesteśmy skrajnymi egoistami. Interesujemy się tylko tym, co dobrze opisuje pewne powiedzenie, że koszula bliższa ciału. I tak naprawdę, jeżeli przebrniesz przez tą książkę, a tak naprawdę myślę, że przebiegniesz dokładnie tak, jak ten człowiek tutaj na okładce, jeżeli przebiegniesz przez tę książkę z ogromną pewnie przyjemnością podczas czytania, to zostanie w tobie taka ogólnohumanistyczna myśl, że my ludzie, turlający się od jednego błędu poznawczego do drugiego błędu poznawczego, że my ludzie mamy taką trochę nieumiejętność funkcjonowania pomiędzy innymi ludźmi. I ilu klientom, moim klientom poleciłam tę książkę na zasadzie, a weź sobie to przeczytaj, to za każdym razem miałam zwrotnie informację następującą. Basia, dzięki, Bo to mi spuściło powietrze napięcia wewnętrznego, że moi klienci, czyli klienci moich klientów, źle myślą, głupio robią, są beznadziejni. I teraz ja wiem, że wszyscy nasi klienci są fantastycznymi ludźmi, ale od czasu do czasu mamy taki kryzys i o tych klientach troszeczkę mówimy sobie źle. Bo kiedy z jednej strony przeczytasz całą wiedzę zawartą w tej książce, a z drugiej strony przefiltrujesz tę wiedzę przez swoje własne doświadczenia, kiedy dojdziesz do tej refleksji, że my ludzie to tak nie powinniśmy za bardzo ufać temu, w co myślimy, w co wierzymy, bo my jesteśmy po prostu niedoskonali w swojej konstrukcji, znaczy i doskonali, i niedoskonali jednocześnie. To wtedy z większą empatią, z większym zrozumieniem, z większym takim luzem podejdziesz do wszystkich zachowań swoich klientów, bo już będziesz mogła albo będziesz mógł wyobrazić sobie, dlaczego oni się tak zachowują. I wtedy zaczyna się taki luz w sprzedaży i szczególnie wtedy, kiedy masz do czynienia z klientami w sposób bezpośredni, czyli na przykład jesteś korepetytorką, korepetytorem, terapeutą, terapeutką, czy na przykład doradzasz, tak jak ja. I ja mam do czynienia z ludźmi jeden na jeden. Ta książka uczy dystansu, ta książka pokazuje, w jakim zakleszczeniu nawykowych zachowań my ludzie poprzestajemy, jesteśmy każdego dnia. Ta książka pokazuje, co możemy zrobić, jak możemy to zmienić. I ta książka to jest taka ogólnohumanistyczna, bardzo fajna, lekka, to jest ważne, lekka dyskusja na temat istoty bycia człowiekiem. A ponieważ jeśli prowadzisz JDG albo małą firmę, masz do czynienia z ludźmi, masz też czasami do czynienia z pracownikami albo z osobami, które pomagają ci współtworzyć tę firmę, to myślę, że ta książka, Ruletka nawyków, jest absolutnie pozycją, z którą trzeba się zmierzyć i zapewniam cię, że to zmierzanie się z tą książką, z każdą kartą tej książki, to będzie dla ciebie niewypowiedziana przyjemność. I to z całą pewnością w tej recenzji ci gwarantuję. No i teraz postscriptum, bo to jest, słuchajcie, to jest moje ulubione. Konformizm, tak brzmi podtytuł tego rozdziału. Twoje wyobrażenia. Twoje, moje, nas wszystkich. Jesteś silną osobowością, która łatwo się nie podporządkowuje. No chyba że zostanie do tego zmuszona. Teraz łapka w górę i komentarz, kto tak o sobie nie myśli. Jestem silną osobowością, która się łatwo nie No dobra. Prawda. Jaka jest prawda? Wystarczy wpływ jakiegoś autorytetu lub presja społeczna, abyś uległ, gdyż konformizm to część instynktu przetrwania. I niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nie zwątpił w swoją pewność siebie, w swoją siłę i niezłomność charakteru. Kiedy po wielu godzinach szykowania się przed lustrem, żeby wyjść na jakąś romantyczną kolację, usłyszał od swojej mamy, albo nie daj Boże od partnera bądź partnerki, tego jednego sakramentalnego pytania. Ale tak idziesz ubrana? Koniecznie.